Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Dzisiejszym tematem mojego rozważania będzie polska ekstraklasa, a dokładnie temat polskich trenerów. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że po czterech i pół roku z Cracovii odszedł y, Michał Probierz. Przez ten czas y, były trener Jagiellonii Białystok wygrał Puchar Polski, także zdobył super Puchar Polski. To niewyba-, niebywałe osiągnięcia, jeżeli biorąc pod uwagę ten stuletni klub, ale tak na dobrą sprawę Michał Probierz przychodził do Cracovii po to, żeby walczyć o mistrzowski tytuł. Nawet kilka razy zapowiadał tą walkę o ten mistrzowski tytuł. Wtedy, wtedy Legia Warszawa wygrywała, później Cracovia wpadała w kryzys i przez te cztery i pół roku, będąc także wiceprezesem klubu, Cracovia zawodziła, także szczególnie w europejskich pucharach, odpadała w tych pierwszych rundach. Plus do tego Cracovia miała, miała wypromować polskich zawodników, a można powiedzieć, że w, w klubie, w, w klubie z Krakowa grało bardzo dużo obcokrajowców. Michał Probierz zawsze tłumaczył tym, że polscy piłkarze są drodzy. Jedyni piłkarze, których udało się wypromować, to był Helik i Piątek. Tylko że Helik i Piątek, ci piłkarze przychodzili jeszcze za czasów rządu Probierza. Probierz był w Krakowie takim zawodnik, takim trenerem, menadżerem pokroju, bym powiedział, taki model był angielski. I jeśli to i tak, jeśli weź-, weźmiemy pod uwagę Puchar Polski i, i Super Puchar Polski wygrany przez Probierza, to ogromny sukces Cracovii, ale przez Michał Probierz był najdłużej pracującym trenerem w historii Cracovii. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę nieudaną przygodę w europejskich pucharach, plus do tego mm, wyniki Cracovii w Ekstraklasie przez ten czas. Dziewiąte, czwarte, siódme, czternaste, jedenaste miejsce. Zapowiedzi Michała Probierza były takie, że Cracovia miała walczyć y, o mistrzostwo. Tego mistrzostwa Cracovia nie zdobyła. Plus do tego, y, gdy Michał Probierz był trenerem, tylko raz wygrała derby Krakowa. A doskonale zdajecie sobie sprawę, jakie to są pojedynki w Krakowie, kiedy Wisła Kraków gra z Cracovią. Mówi się o świętej wojnie.
No i Cracovia przegrywała. Ale teraz, moi drodzy, zobaczcie, teraz tyle już, jeżeli chodzi o Michał, teraz Michał Probierz jest bardzo dobrym trenerem i w, nie, w najbliższym czasie przyda mu się odpoczynek od trenowania, pewnie już wypoczęty w pełni obejmie drugi klub. Ale zobaczcie, w tym sezonie jacy trenerzy stracili pracę. Michał Probierz, Michniewicz, Stokowiec, E, cały czas Brzęczek i Nawałka, czyli byli selekcjonerzy, czekają na oferty. No i są też tacy trenerzy, którzy czekają w poczekalni, Brosz i Ojrzyński. Ale skupię się na, na tych kilku trenerach. Michniewicz, Probierz, Stokowiec. Ta trójka trenerów jest ciekawa. Co tych, by, co tych szkoleniowców łączy? Są utytułowani. No Michniewicz zdobył mistrzowski tytuł w ostatnim czasie. Probierz no, zdobywał ten Puchar Polski, a także super y, Puchar. Y, Stokowiec także zdobył y, Puchar Polski i super Puchar. I zobaczcie, tych trzech szkoleniowców jest wolnych. I pewnie teraz nie będą się spieszyć z podjęciem pracy, ponieważ polska reprezentacja gra teraz dwumecz. Najprawdopodobniej pokonamy Andorę i także uda nam się zwyciężyć z Węgrami i zakwalifikujemy się do barażów. Jeżeli chodzi o te baraże, no to tutaj mm, w zależności kogo wylosujemy, możemy awansować na Mistrzostwa Świata. Ale zobaczcie, ci pewnie wszyscy trzej trenerzy, Probierz, Stokowiec, Michniewicz, w perspektywie najbliższego czasu chcieliby zostać selekcjonerem polskiej reprezentacji. Jeśli portugalskiemu trenerowi noga się powinia, powinie i by przegrał, straciłby te punkty w najbliższych meczach, choć takiego scenariuszu nie przewiduję, odpukać. Naj, najpóźniej no to Sousa mógłby stracić pracę, no nie awansując, przegrywając baraże. Wtedy prezes Kulesza mógłby mianować nowego trenera. Oczywiście zaznaczam ja tutaj Wam, że ja jestem zwolennikiem Paulo Sousy i portugalskiemu trenerowi, nawet jakby nam nie udało się mm, tych baraży przejść, to bym dalej powierzył prowadzenie polskiej kadry, bo podoba mi się to odmładzanie kadry. Także plus do, plus do tego podoba mi się to, że jest odważny, zmienia to, to wszystko, no nie boi się, podejmuje dobre decyzje często. I plus do tego, zobaczcie, no już, już nie lubię takich zmian ciągłych, wykonał pewną pracę, ta gra reprezentacji wygląda coraz lepiej, wygrywamy. No ale to jest moje zdanie i posłuchajcie, jeśli właśnie mm, trenerzy piłkarscy tacy jak Michniewicz, Probierz, Stokowiec, teraz gdy stracili pracę, no muszą e, to tak jak na, grać na giełdzie, bo wszyscy ci trzej piłkarze Mają z czego żyć, więc nie muszą się spieszyć z ofertami. Pewnie odrzucają. Michniewicz ten kontrakt ma do końca roku. Legia nie do końca roku, tylko do końca sezonu. Stokowiec pewnie podobnie, a jeśli nawet nie, to ci trenerzy, często bywa tak, że trenerzy dobrze zarabiają i jak zostaną zwolnieni, to od razu tych nowej pracy szybko nie przyjmują, mają czas, żeby przemyśleć te zwolnienie i dopiero i też nie lubią podejmować pracy w, w, w połowie rundy, tylko od nowej rundy. I pewnie ci wszyscy trenerzy będą czekać, patrzeć, jak rozwinie się sytuacja Paulo Sousy, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, że pewnie Cezary Kulesza, jeśli nie zrealizujemy celu, czyli nie awansujemy po barażach do mundialu, będzie chciał zmienić selekcjonera. I ci wszyscy trzej trenerzy, Michniewicz, Probierz, Stokowiec, co ich łączy? Łączy to, że mieli okazję kiedyś współpracować z Cezarym Kuleszą. Michniewicz za czasów Jagiellonii Białystok, Probierz tak samo, Stokowiec także był kiedyś trenerem Jagiellonii Białystok. I gdybyśmy mieli te kandydatury właśnie rozważać mm, jako przyszłych selekcjonerów, każdy z tych trenerów coś osiągnął. No, Michniewicz w ostatnim czasie zdobył mistrzowski tytuł z Legią Warszawa, a także Legia Warszawa grała fenomenalnie, no, awansował do rozgrywek grupowych European League. Potrafi, był trenerem młodzieżówki, no i także jeszcze kiedyś z Zagłębiem Lublin zdobywał mistrzowski tytuł, z Lechem Poznań Puchar Polski i Superpuchar, więc jest trener utytułowany, także potrafił gra, prowadzić drużyny w pucharach, plus do tego prowadził młodzieżówkę, więc wydawałby się takim idealnym mm, trenerem dla reprezentacji. Probierz, moi drodzy, no Probierz zdobył z Cracovią mm, Puchar Polski, Superpuchar, kiedyś także z Jagiellonią Białystok. Wtedy, kiedy był trenerem Jagiellonii Białystok, Jagiellonia słynęła z pięknej gry, promował młodych piłkarzy. Te, to nie udało mu się tych młodych piłkarzy w Cracovii promować, ale nie radził sobie w europejskich pucharach, zarówno będąc trenerem Jagiellonii Białystok, tak samo jak i Cracovii, więc to Michał Probierz mógłby być takim <laughs> trenerem a la Brzęczek w reprezentacji. No i plus do tego mamy Stokowca. Stokowiec zdobywał Puchar Polski z Lechią i także mm, Superpuchar z Lechią. Stał się najbardziej utytułowanym trenerem Lechii Gdańsk w historii. Także jeszcze kiedyś, pamiętacie, jak Zagłębie Lublin mm, przechodziło te rundy po kolei mm, i odpadło w ostatnim, była Zagłębie Lublin pod wodzą y, Stokowca, była, by, ta drużyna była blisko awansu do tych rozgrywek grupowych, nie udało się.
I widzicie, a w lidze Piotr Stokowiec także był przez trzy lata trenerem Lechii Gdańsk w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tyl-, tylko, że no osiąg, wygrał puchar, potrafił stanąć na podium z Lechią Gdańsk, tylko tutaj, jeżeli chodzi o Stokowca, pojawiają się problemy następujące. Jest może trener, ma ten trener wyniki, ale tak jak mówią piłkarze, z którymi, z byłymi piłkarzami, którymi pracował w barwach Lechii Gdańsk, wielu piłkarzy, Sobiech, Peszko, Augustyniak i tak dalej, i tak dalej, można by wymienić kolejnych trzynastu Wolski. Gdy ta praca się kończy, jednak mówią o tym trenerze, że to jest trener, dobry trener warsztatowo, ale zły jako człowiek. No niestety, jeżeli jeden piłkarz tak mówi, drugi, trzeci, czwarty, ale jeżeli tak mówi kilkunastu, to pojawia się problem, więc mogłoby w kadrze dochodzić do konfliktu. Ale tak moim zdaniem na dobrą sprawę ci, pewnie ci trzej trenerzy mm, będą się wstrzymywać z podjęciem pracy, bo po cichu będą patrzeć na tą całą sytuację, jak się rozwinie, czy Paulo Sousa będzie osiągał dobre wyniki, czy nasza kadra awansuje na mistrzostwo, na Mistrzostwa Świata. Jeśli w marcu awansujemy, wygramy baraże, to pewnie ci trenerzy podejmą pracę w innych klubach, bo kontrakt Paulo Sousy automatycznie się przedłuży. A jeśli jednak się nie przedłuży, to, to któryś z tych yy, trenerów, którzy są obecnie bez pracy, będą naturalnymi kandydatami na yy, selekcjonera. Tylko na dobrą sprawę. Ja uważam, że zresztą o tym mówili piłkarze, Robert Lewandowski, Wojciech Szczęsny, ta grupa piłkarzy jednak cały czas potrzebuje trenera z zagranicy, bo to mogło być powtórka z Jerzy Brzęczkiem bis. No tak, ja wątpię, żeby Robert Lewandowski, bo Robert Lewandowski Paulo Sousę traktuje jako partnera. Gdy <laughs> Paulo Sousa go skrytykuje, to napastnik Bayernu Monachium tak, taką krytykę przyjmuje, no bo ma do czynienia z byłym zawodnikiem, który dwa razy wygrywał Ligę Mistrzów. A taki Michniewicz, który by Roberta Lewandowskiego skrytykował, no jednak Robert, dla, na Robercie Lewandowskim, Szczęsnym, Zielińskim czy inny, na innych piłkarzach sukcesy Michniewicza, mistrzostwo, osiąg- te wyniki osiągnięte z Legią nie robią wrażenia. To samo z Probierzem, czy z, tym bardziej Stokowcem. No jednak trener Michał Probierz, trener Michał, trener Piotr Stokowiec, ci trenerzy nie zrobiliby wrażenia na na reprezentantach Polski, tych grających w wielkich klubach. My doszliśmy do takiego momentu, że, ci, że po prostu cały czas potrzebujemy, że cały czas powinniśmy mieć takiego trenera za zagranicy, bo dając szansę Stokowcowi, Probierzowi, Michniewiczowi, to byśmy mieli sytuację Jerzy Brzęczek bis. I dlatego ja cały czas kibicuję Paulo Sousie, żebyśmy awansowali po barażach do mundialu, a żeby tacy trenerzy Michniewicz, Probierz, Stokowiec jeszcze się potwierdzili, jeszcze bardziej te swoje C V wzbogacili, moi drodzy, bo jeśli już, jeśli, ja mam takie zdanie, że jeśli już yy, Paulo Sousa, okej, odpukać, jeśli by nie udało nam by się po barażach awansować na mundial, ja wtedy kadrę bym powierzył Czerczesowowi. Były trener Legii Warszawa, ma doświadczenie w prowadzeniu reprezentacji Rosji. Na mundialu w Rosji osiągnął bardzo dobry wynik. Co prawda Euro mu mm, nie wyszło, bo reprezentacja Rosji zawiodła, ale już to ta grupa piłkarzy, którymi zarządzał, zestarzała się. No już Rosja nie, nie, nie grała na takim wysokim poziomie, ale Stanisław Czerczesow to jest taki trener zero-jedynkowy, z charyzmą. Żaden inny piłkarz mu nie podskoczy. A jak jest jakiś konflikt, to po prostu tego piłkarza z kadry skreśla, tak jak mieliśmy w Rosji przykłady, gdzie takich piłkarzy, którzy byli krnąbrni, to usuwał z kadry. I często właśnie w selekcji, bycie, w byciu selekcjonerem, często właśnie oprócz takiej typowej selekcji, także najważniejszy jest charakter, żeby jednak ci piłkarze takiego trenera szanowali. Michniewicz, znaczy właśnie Czerczesow byłby idealnym ten, takim kandydatem, ewentualnie z tej grupy krajowej można byłoby Michniewicza zaliczyć do tej grupy, bo no, osiągał wyniki z młodzieżówką, teraz potwierdził się prowadząc Legię Warszawa w europejskich pucharach. Tylko pytanie, czy Robert Lewandowski by zaakceptował filozofię Czesława Michniewicza, bo Czesław Michniewicz, będąc trenerem młodzieżówki czy także Legii, często, często jeżeli chodzi o tą taktykę, przygotowywał ją pod rywala, czyli pod Spartaka, pod Napoli, czy właśnie pod yy, Slawię Praga, czyli będąc gorszą drużyną, a u nas na razie się tak przyzwyczailiśmy, Robert Lewandowski i nasza reprezentacja chce, chce grać piękniej i może tak, taka, tak, taka taktyka przynosiłaby skutki, gdyby Polska grała z Anglią, ale taka taktyka Michniewicza, gdybyśmy prowadzili, mieli tak grać z Andorą, mogłaby nie przynieść skutków, bo przypomnę, Czesław Michniewicz potrafił przegrać z drużynami takimi no, słabszymi w, reprez- w reprezentacji. Moi drodzy, potrafił wygrywać z tymi lepszymi, jak z Portugalią. Tak właśnie zacząłem ro- rozważać, więc tak najprawdopodobniej tych trzech trenerów w najbliższym czasie nie podejmie pracy, bo będą czekali, jak się rozwinie sytuacja. Mają pieniądze, pewnie udadzą się na staż, tak, tak uważam. No i jeszcze jest dwóch trenerów, Brzęczek i Nawałka. No szkoda, że ci trenerzy nie podejmują pracy, podobnie jak Brosz i Ojrzyński. Ojrzyński, trener Ojrzyński, który prowadził Arkę Gdynia, zdobywał Puchar Polski, także Super Puchar Polski. To jest taki trener, który ma twardą rękę, wchodzi do szatni, potrafi drużyną wstrząsnąć, także jest dobrym człowiekiem, potrafi często nawiązywać dobre kontakty z piłkarzami, wie jak żony się nazywają piłkarzy czy dziewczyny, interesuje się jak wygląda sytuacja rodzina. Czymś takim buduje się szatnię. Ja nawet bym powiedział, że taki Ojrzyński byłby dobrym, aż się dziwię, że teraz nie spróbowano, nie dano szansy Ojrzyńskiemu, bo to jest taki trener właśnie, który w takich sytuacjach kryzysowych, w jakiej jest Legia, potrafi szybko wstrząsnąć. Nawet dając szansę Ojrzyńskiemu, Legia mogłaby zacząć zwyciężać. Kolejny taki trener, który zasługuje na to, żeby w przyszłości, nie w takiej sytuacji kryzysowej, poprowadzić jakiś klub z wyższej półki, Brosz, który w Górniku Zabrze potrafił nas zachwycać, ale ci trenerzy oczywiście, Ojrzyński i Brosz, nie są rozważani, jeżeli chodzi o polską reprezentację. Mnie to dziwi, że ci dwaj trenerzy nie wrócili na ławkę trenerską. Zobaczcie, jak sytuacja teraz tak wygląda, że w Warcie Poznań szansę dostał młody trener, taki nowy polski Nagelsmann. U nas się zrobiła taka moda, że teraz daje się szansę młodszym trenerom. Trener, nowy trener Warty ma trzydzieści jeden lat. Trener Legii Warszawa obecnie teraz Marek Gołębiewski czterdzieści jeden lat, a tacy trenerzy, aż szkoda dla polskiej piłki, że trener, że trener Adam Nawałka, były trener Lecha Poznań, cały czas jest na emeryturze, czeka na oferty po nieudanej przygodzie, gdy prowadził Lech Poznań. Na razie nie podjął a pracy, a szkoda, bo fajnie było, że gdyby Adam Nawałka po tych sukcesach reprezentacyjnych potrenował jakiś klub z ekstraklasy, z czołówki. Wolałbym Adama Nawałkę na przykład jako trenera Wisły Kraków niż o, zobaczcie, Wiśle Kraków. U nas często właśnie dyrektorzy sportowi wolą zatrudniać zagranicznych w ostatnim czasie trenerów. Wiśle Kraków, no mieliśmy Hybale, teraz mamy Gulę. Moi drodzy, a taki Adam Nawałka mógłby Wisłę Kraków poprowadzić. Jerzy Brzęczek także. Często bywa tak, że byli selekcjonerzy jakoś po pracy, i wyjątkiem tu jest Waldemar Fornalik, po pracy mm, z reprezentacją tak szybko nie obejmują klubów polskiej ekstraklasie. Pewnie Jerzy Brzęczek w najbliższym czasie wróci na tą ławkę trenerską jako trener Wisły Kraków, ale jakoś Dyrektorzy sportowi wolą zdecydowanie trenerów zagranicznych, ewentualnie kogoś nowego z tej karuzeli. W ostatnim czasie jednym z takich trenerów starszej daty, który wrócił na ławkę, to jest Jan Urban, który jest po sześćdziesiątce. Po tym jak kiedyś został zwolniony ze Śląska Wrocław, nie było go w naszej ekstraklasie, wrócił, został trenerem Górnika Zabrze. No na razie Górnik Zabrze też w tym sezonie nie zachwyca, Podolski rozczarowuje, no ale to jest taki jeden z niewielu trenerów, którzy są po sześćdziesiątce. Teraz jakby tr- dyrektorzy sportowi chcą albo wolą zatrudniać trenerów młodych, jak właśnie trener Warty, czy jak trener Legii, czy, czy trenerów z zagranicy. Nawet teraz Legia Warszawa mówi się o tym, że wojskowi mm, pojawia się giełda nazwisk, mm, że Legia była podobno negocjowała w ostatnim czasie z trenerem litewskim, także pojawiają się informacje, że z trenerem, byłym trenerem reprezentacji Macedonii. No cały czas jest szukany trener, który zimą mm, tą Legię odbuduje. Moi drodzy, i tak, tak jak właśnie spojrzałem po tym, jak właśnie Cracovia, prezes Filipiak i Michał Probierz doszli do porozumienia i ten kontrakt został rozwiązany, no to na tej giełdzie trenerskiej ciekawe nazwiska są. Michniewicz, Probierz, Stokowiec, Brzęczek, także Nawałka, Brosz, Ojrzyński. Jeszcze do tego grona dodałbym e, Serba Aleksandro Wukowicza, ale Vuko to jak, jak Polak, ma nawet polskie e, obywatelstwo. Mm, Aleksander Vuković może w styczniu podejmie pracę. Zobaczymy, tak przynajmniej wspominał w wywiadzie. Cały czas dostaje oferty, ale tak jak mówię, trenerzy często, którzy tracą pracę, rzadko kiedy tak od razu szybko podejmują tą pracę, często wolą przemyśleć tą całą sytuację, ale tak jak mówię, nie spodziewam się tego, żeby Michniewicz, Probierz i Stokowiec wrócili teraz, w najbliższym czasie szybko do ligi, ponieważ będą patrzeć, jak sytuacja się rozwinie, jeżeli chodzi o reprezentację Polski. Kolejnym trenerem, który z chęcią by został selekcjonerem i który teraz jest w tak zwanym swoim pre-time, jest dla mnie Maciej Skorża. Wiele razy wspominał, że to jest jego wielkie marzenie, nawet w tym kiedyś właśnie w jednym z wywiadów z Sebastianem Staszewskim mm, wspominał, kiedy jeszcze nawet nie został trenerem Lecha Poznań, to wspominał, że przed Euro dwa tysiące dwanaście wtedy liczył, że może zostanie trenerem. No i w ostatnim czasie poprzez wspaniałą grę Lecha Poznań będzie chciał się odbudować. Jak Lech Poznań zdobędzie mistrzowski tytuł, no to Maciej Skorża mógłby być naturalnym kandydatem, ale takich naturalnych kandydatów na selekcjonera jest dużo. No też Papszun, Marek Papszun, Raków zdobył Puchar Polski, Super Puchar, teraz też Raków będzie walczył o mistrzowski tytuł. No, jak widzicie, takich kandydatów polskich jest bardzo dużo na trenera, ale ja na przykład wolałbym, żeby Marek Papszun jeszcze, no, to byłoby za wcześnie. Chciałbym, żeby awansował do europejskich pucharów, ale choć w ostatnim czasie Raków fajnie grał, kiedy Rubin Kazań eliminował, czy też jak pokonywał mm, Genk w jednym meczu, ale tak jak widzicie, tych kandydatów jest bardzo dużo, ale biorąc pod uwagę mm, Roberta Lewandowskiego, Szczęsnego i, tych, i wszystkich innych kadrowiczów Zielińskiego, ta grupa piłkarzy potrzebuje zagranicznego y, trenera i ja cały czas podoba mi się mm, filozofia i forma pracy Paulo Sousa i mam nadzieję, że Portugalczyk i mu kibicuje, żeby zwyciężał i dalej był selekcjonerem. Ale tak jak mówię, ta sytuacja, właśnie tak jak powiem, jestem rozczarowany w tym momencie, że w polskiej ekstraklasie tacy trenerzy jak Brzęczek, Nawałka, yy, Michniewicz, Probierz, Stokowiec, Brosz, Ojrzyński nie pracują, tylko jacyś zagranic-, zagraniczni przebierańcy, tak nawiązując i tak mówiąc kolokwialnie, tak jak kiedyś pamiętacie, jak Lewy, były trener Śląska Wrocław, kiedyś tak mówił o piłkarzach, mówił tak, to są przebierańcy, to, to są pozoranci, to, to o, o piłkarzach, bo wtedy niektórzy piłkarze Śląska Wrocław kiepsko grali i tak właśnie mówił o swoich e, zawodnikach. Moi drodzy, E, tak, no ciekawe jak ta sytuacja się ro, roz, rozwinie. Podsumowując, no jestem rozczarowany tym, że jednak Cracovia pod wodzą Michała Probierza wygrała tylko Puchar Polski i Superpuchar i szczególnie jestem rozczarowany mm, tym, że Cracovia zawodziła w europejskich pucharach. Zobaczcie, a wracając do Piotra Stokowca, no mam nadzieję, że Piotr Stokow-, że, że Piotr Stokowiec jednak z tych wszystkich tutaj kandydatów, zaznaczam cały czas, jeśli Paulo Sousa by nie awansował na mundial i by ruszyła giełda trenerów, to za, no, najbardziej to bym nie chciał, żeby Piotr Stokowiec był trenerem polskiej reprezentacji. Po pierwsze z uwagi na te problemy interpersonalne, to, że wszyscy ci piłkarze, którzy z nim współpracowali, to krytykują Piotra Stokowca, także jednak Jednak powiedzmy szczerze, no jednak ta Lechia Stokowca, mm, także Zagłębie, no grały skutecznie, ale grały taką brzydką piłkę. Zobaczcie, Piotr Stokowiec został zwolniony, zastąpił go Kaczmarek. Od razu Lechia gra zdecydowanie lepiej, seria wygranych.
Też zespół z Gdańska gra z Polotem. No ta gra może się podobać. Lechia jest w czołówce. Moi drodzy, tak jak ja mówię, ja dalej bym, nawet jakbyśmy nie awansowali, przegrali baraże, dalej bym współpracował z portugalskim trenerem Paulo Sousą. Ewentualnie, jeśli już, to bym szukał trenera z zagranicy i bym powierzył tą rolę Stanisławowi Czerczesowowi, a liczyłbym na to, żeby Michniewicz, Probierz, Stokowiec, mm, Brzęczek, Nawałka prowadzili polskie drużyny w Ekstraklasie. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o subach, lajkach, dzwoneczkach. Jestem ciekaw, jaką macie opinię w tej kwestii. Gdzie byście widzieli Michniewicza, Probierza, Stokowca, Brzęczka, Nawałkę, Ojrzyńskiego, Brosza? Czy chcielibyście tych trenerów znów zobaczyć w Ekstraklasie? Czy, czy gdyby odpukać, portugalski trener nie, wykona, nie wykonał swojej misji, czy któremuś z tych trenerów, których wymieniłem, powierzylibyście sterowanie polską reprezentacją? Bardzo jestem ciekaw waszej opinii. Dziękuję wam serdecznie, życzę wam miłego święta Niepodległości, a także miłego nadchodzącego weekendu. Żegnam się z wami w szampańskim nastroju, no i niedługo będę wam opowiadał o polskiej reprezentacji. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia wkrótce, trzymajcie się ciepło, hej!